Cześć widzowie, witam was wszystkich serdecznie w nowym filmiku z Mistrzostw Odwróconej Kolejności na starcie względem wyniku kwalifikacji. Jak widzicie, przed nami jest Hiszpania, dopiero jako runda dziewiąta, no bo to jest kalendarz na rok 2023 i aktualnie jesteśmy na drugim miejscu, 4 punkty straty do Verstappena, który nie zdobył punktów w Monako, no bo tam ciężko się wyprzedza. My dojechaliśmy na drugim miejscu, no i teraz w Hiszpanii zobaczymy, będzie inaczej, kompletnie inaczej niż to, co było w Monako. Dobra, nie będzie padać na kwalifikacji wyścig, więc czyste tempo na suchym torze i skipujemy do ostatniego przejazdu. Dobra, jestem po dwóch przejazdach, jesteśmy na 16. miejscu. Perez na razie prowizoryczne pole position, 30 przewagi nad Albonem. Aktualnie Bottas w sumie prowizoryczne pole position, no bo wiadomo, odwrócona kolejność. I mamy jeszcze jeden przejazd, zobaczymy, czy jesteśmy w stanie tutaj zejść na 18-0, może 17, zobaczymy. No to lecimy, ostatnie okrążenie.
30 seconds left in the session.
Torze w Hiszpanii w kwalifikacjach. Na razie P17 przed Albonem. I zobaczymy. Czy jeszcze się poprawię? Dojazd do pierwszego zakrętu. Piąty bieg. Tutaj muszę odpuszczać w Williamsie, nie dam rady na pełnym gazie przejechać trójki. Jest prawie dycha poprawy. No i dupa. Szkoda tego błędu. Tył uciekł mocno. Ale jeszcze mamy na zielono deltę. Więc możemy się poprawić. Bo jesteśmy na 19. miejscu. No ja pierdzielę. No będziemy startować z pole position. <laughs> Żeby nie było, że ja specjalnie to zrobiłem. Po prostu popełniłem dwa błędy podczas tego okrążenia. Kurde. No pierwsze pole position, dobra, powinienem się cieszyć, ale ile tam było straty do Strolla? Ja. No tam 0,2 na pewno bym znalazł. Gdyby nie te błędy, to byłbym przed Albonem.
A tak to startujemy z pole position. No w końcu musiał nadejść ten dzień, w końcu musiały być takie kwalifikacje, gdzie no popełnię jakiś błąd i będę ostatni. No w Williamsie to nie wstyd, ale no wiadomo, będę startował pierwszy, więc mam przewagę na starcie. Za mną jest Stroll, Albon. No zobaczymy, czy Verstappen, Perez, no jak szybko do nas dojadą na tym torze. Wyprzedzanie podobno jest trudne, ale no przewaga tempa Red Bulli, Ferrari, Mercedesów. No zobaczymy, sam jestem ciekaw. Dobra, jak widzicie, pierwszy raz w tych mistrzostwach nikogo nie mamy przed sobą. Będziemy startować na medach. Staramy się uciec. Nie wiem, czy będziemy mieć przewagę tempa nad Strollem i Albonem za nami. Myślę, że troszeczkę tak, bo w kwalifikacjach nie pojechałem, znaczy nie pojechałem takiego czystego, szybkiego kółka, popełniłem błędy, więc myślę, że w wyścigu jak najbardziej jest szansa, żeby uciec. No to lecimy. Pole position, Grand Prix Hiszpanii. Zobaczymy, czy jesteśmy w stanie wygrać wyścig. No standardowo starty są gorsze niż botów. Chciałem tutaj opóźnić hamowanie po zewnętrznej i jakoś wyprzedzić Strolla, ale nie dało rady. O kurde. Doszło do lekkiego kontaktu między mną a Magnussenem. No i Stroll prowadzi. Albon spadł na piątą pozycję. Ja pierdzielę. Magnussen zrewanżował się za te dwa. No dobra. Magnussen teraz z dużą szansą, bo Magnussen jedzie w Haasie. Pytanie, czy wyprzedzi Strolla. Za nami walka. Także znowu nieudany start. Straciłem dwie pozycje. Ale wyścig jest długi. Więc wszystko może się wydarzyć. No i zobaczymy, jak szybko Verstappen się przebije z innymi kierowcami, którzy mają szybkie bolidy. Dobra, mamy sekundę przewagi na Zhou, który walczył z Albonem. I mam nadzieję, że odjedziemy im wszystkim. Albon dalej walczy. Dobrze. Come on, Alex. Nie poddawaj się. Cały czas z nim walczy, ale już jest przed nim chyba.
No, poniżej sekundy jest.
You've got a lot of spare energy. Okay to use your overtake button.
Na prostych jestem dosyć szybki.
Okay, DRS is now available.
Mam niższy docisk. Wingi 37 z przodu. Z tyłu 34. Więc na prostych będę w stanie tutaj trzymać się za nimi. W razie W też się bronić przed szybszymi bolidami. 2,5 sekundy przewagi nad Albonem, odjeżdżamy Aleksowi i reszcie stawki. Na szczęście jestem w stanie tutaj trzymać się poniżej sekundy za Magnussenem. Cisnę bardzo mocno, ale trzymam się. I mam DRS na prostą startową. Magnussen ma DRS za Strollem. Także tutaj nasza trójka na razie walczy o zwycięstwo. Bo z tyłu już 2,5 sekundy przewagi nad Albonem, który na tym okrążeniu w miarę solidne tempo trzymał.
Okay, so we're leading our teammate by 2.4 seconds.
Vettel wyprzedził Zhou. O, Magnussen chyba będzie atakował Strolla, tak jest. I bez problemu go łyknie. Teraz Magnussen będzie nadawał tempo z przodu. Też jeszcze się broni. Magnussen i przestrzelił trochę zakręt, ale jest na pierwszym miejscu. Mamy 3,5 sekundy przewagi nad Albonem, więc odjeżdżamy cały czas z okrążenia na okrążenie. Jest ciemno nad torem, ale padać się będzie. Chyba tutaj Magnussen wygra ten wyścig. Nie wiem, czy Stroll będzie w stanie utrzymać tempo za Magnussenem. Kurczę, coś Albon przyspieszył. Trzyma nasze tempo, nawet troszeczkę jest szybszy od nas. Vettel traci 2 sekundy do Albona, więc dobrze to wygląda dla Williamsa. Fernando Alonso fastest lap, Carlos Sainz fastest lap. No tam próbują się przebić. Tam spory jest korek na tyłach. Ale widzę, że Ferrari, Sainz, on będzie pierwszym z tych top dogów, który do nas potencjalnie dojedzie. Dobra, Stroll zaczyna coraz bardziej tracić dystansu do Magnussena. Niedobrze. Dobra, Stroll stracił DRS za Magnussenem. Zaatakuje go. Może jeszcze tam uda mi się dostać do DRS-u Magnussena. Come on.
O, idealnie, bo jestem poniżej sekundy za Kevinem.
Nice work, mate. That brings you up a place.
I jak widzicie, tam z tyłu Vettel traci już 9 sekund, bo tam mocno walczy z Schumacherem. Więc robi się przerwa. Rekord w pierwszym sektorze. No i będziemy się trzymać tu Magnussena i może odjedziemy Strollowi. Dobra, kończymy 13 okrążenie. Cały czas nasza pierwsza trójka trzyma się w tych samych granicach, dystansach.
We're going to close this lap. Push hard on the in-lap.
Potem jest przerwa do Albona, 5,5 sekundy. Następnie Vettel 10,5 sekundy. Więc chyba między naszą pierwszą trójką rozegra się walka o wygraną w tym wyścigu. Teraz będziemy zjeżdżać do alei serwisowej. Mark proponuje, żeby teraz zjechać. Zobaczymy.
Gap to your teammate behind is 5.9 seconds.
Ricciardo już jest piąty w McLarenie, więc powinien być szybszy od nas. Powinien. Zobaczymy, czy odrobi 10 sekund. Dobra, zostanę na jeszcze jedno okrążenie. Przepalę się z baterii. Zobaczę, czy jestem w stanie zrobić nacinkę. Maksimum tempa. Alex zjeżdża.
Alexander's in the pits. Alexander in the pits.
Sainz teraz na piątym miejscu. Potem widzę Red Bulla i za nim wyjechał właśnie Magnussen. Dobra, zjeżdżamy. Bardzo mało przyczepności na tych starych mediumach. No i zobaczymy, czy wjedziemy przed Magnussenem. Ricciardo też zjeżdża. Come on. Szybki pit stop.
Perfect job on the turn in there, mate.
2-4.
Looks like a nice stop time.
Magnussen wyjeżdża na prostą startową.
We're happy with that one. Pit strategy complete. See these tyres through to the end now.
No, będziemy przed nim. Udało się, zrobiliśmy nacinkę. Teraz dogrzać opony, więc Magnussen będzie tutaj siedział mi na tyłku. To pierwsze okrążenie. Ale udała się nacinka. Teraz po zewnętrznej gdzieś tam próbował Kevin, ale popełnił błąd. Obronić się na prostej startowej. Powinniśmy dać radę. Dobra, bez problemu.
Kevin Magnussen, proszę państwa. Zobaczmy sobie powtórkę. No, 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 no. Był definitywnie za mną, no ale to są boty. Jak widzą wewnętrzną, jadą po wewnętrznej, to zaatakują. Nieważne, czy są daleko z tyłu. Dobra, jedziemy dalej. Życie. Racing Incident. Teraz Alex jest za mną. Zobaczymy, jakie będziemy mieć tempo. Dobra. Doganiamy Strolla. Mniej więcej 30 na okrążeniu. Trzymamy tempo Magnussena, więc tutaj nie zagrozimy Magnussenowi w tym wyścigu. Albon podąża za mną, trzyma moje tempo. Więc dogonimy Strolla. Może jakoś zespołowo uda się we dwójkę go wyprzedzić. I jak tam sytuacja z tyłu? Ricciardo trzyma nasze tempo, nie zbliża się.
The pace is strong, but be aware these tyres need to go the distance.
Potem widzę, że za Alfa Romeo jedzie Alonso. I potem dwa bolidy dalej jest Ferrari. Więc zobaczymy. Jeszcze sporo okrążeń do końca. Carlos Sainz, najszybsze okrążenie. Poprawione przez George'a Russella. Oni już tam sprawnie się przebili. Więc zobaczymy, czy nas dogonią w końcówce.
And the gap to the car in front is 2.2 seconds.
A, żółta flaga. Magnussen out.
Yellow flag.
Magnussen out. Karma. Kevin, karma.
Okay, clear. Okay, watch your pace.
A, safety car.
You've been informed the safety car is out. There appears to have been an issue with multiple stopped vehicles on the track.
Ale co się stało oprócz tego, że Magnussen leży? Dobra, to dosyć dziwne. To niewiele okrążeń do końca. Za mało mam przewagę, żeby zjechać po nowe opony. Nie będę takich rzeczy robił oczywiście. No i dobra, zobaczymy, no. Mam teraz większą szansę na objęcie prowadzenia oraz kierowcy z tyłu w szybszych bolidach mają większą szansę na
Right, drop your speed. Our delta's too low.
dogonienie nas i wyprzedzenie.
We're going to risk a penalty. Slow.
Dobra, safety car in this lap. Postaram się wyprzedzić Strolla na prostej startowej. Mam lepszą prędkość na prostych, więc zobaczymy, ale dosyć zimne opony. Come on, let's go. Aj, za szybko ruszył Stroll.
Okay, that's us with 5 laps of fuel remaining.
Nie spodziewałem się.
5 laps of fuel left.
Ale jest wolny na tej prostej.
Green flag.
Come on. Okej. Tak jakby się poddał. Nie wiem, co on zrobił. Ale dobra. Zablokuję wewnętrznie, żeby nie było sytuacji jak z Magnussenem. Może... Czekajcie. O tak, o tak. O tak. Come on, Alex. Let's go. Let's go. Lecimy. 1, 2. Potężna dawka punktów.
DRS has been enabled. DRS is now enabled.
O, Ricciardo wyprzedza Strolla. Ricciardo skakuje na P3. Chociaż tam dalej jest walka. My z Alexem odjedziemy im, bo oni będą walczyć.
Right, we've got enough fuel for 3 more laps.
Alex będzie miał za mną teraz i już jest ponad sekundę przed Ricciardo, więc super. Lecimy po dublet Hiszpanii. Come on, Alex, let's go.
Let's use overtake and burn off some of this energy.
Dobra, widzowie. Mam jeszcze plan, żeby zrobić najszybsze okrążenie wyścigu, ale będę musiał przepuścić Alexa na prostą startową, żeby go wyprzedzić z użyciem systemu DRS, więc muszę to umiejętnie zrobić. Aktualnie najszybsze okrążenie wyścigu to minuta 20.0. Więc jest szansa, że to poprawimy. Nasz najlepszy czas minuta 21.0. Sekundę muszę zyskać. Mam całą baterię. Tylko Alex, muszę go przepuścić przed rozpoczęciem trzeciego sektora i trzymać się blisko niego. Bo trzeba uważać jeszcze na Ricciardo. Dobra, Alex, jedź. Teraz schować się za Alexa.
I go wyprzedzić na prostej startowej. Muszę być bardzo blisko. Dobra, jestem blisko, wystarczająco blisko, żeby to zrobić. Come on. Lecimy po fastest lap.
Okay, this is your final lap of the race.
Carlos Sainz, minuta 19.900. Musimy znaleźć sekundę. Tylko ten DRS był kluczowy. Rekord w pierwszym sektorze.
Okay, we've only got one lap of fuel remaining.
Mamy dużo jeszcze baterii. Come on. Na zielono w drugim. Bardzo mało przyczepności, ale zobaczymy. 1.18. 1.19. 800. Czy jest fastest lap?
Absolutely awesome.
No oddychę, poprawiłem czas Sainza.
Just amazing, mate. Well done.
Ale nie wiem, czy ktoś z tyłu jeszcze nie pojechał szybciej. Guan Yu Zhou kierowcą dnia. My wygrywamy dublet Williamsa w Hiszpanii.
It wasn't always plain sailing today, but it was a very important win nonetheless.
No zaraz zobaczymy, ale wątpię. Chyba ktoś pobił, tak mi się wydaje. Nicolas Latifi wygrywa. Trzeci jest Daniel Ricciardo.
Natalie Pinkham, how do you think they were able to set themselves apart today?
I think the key here was just the quality of racecraft. I mean, how many overtakes did they make overall? I'm sure we have a stat person keeping.
The faces on our top three look so incredibly happy as they make their way up to the podium.
Come on, Nico.
A much-deserved victory and a brilliant performance from them all.
Let's go. Yes. Dobra, zobaczmy.
Let's focus on the driver of the day.
A, Sainz.
Natalie Pinkham, come on, who do you pick?
Odebrał mi fastest lapa, dwie dychy.
Guan Yu Zhou gets my vote today.
Szybciej pojechał ostatnie okrążenie.
Well, what an end to another fantastic weekend of racing.
Ale jest dublecik.
Thanks to everyone who joined us, and we'll see you for the next one.
Max Verstappen szósty. Myślałem, że to Perez tam jechał pierwszy z Red Bulli, a to jednak był Max.
Więc Max dużo punktów tutaj nie stracił. Obejmiemy prowadzenie w generalce. Prowadzimy 127, 13 punktów przewagi nad Verstappenem. Albon tutaj umocnił się na trzecim miejscu i goni Maxa Verstappena. Potem mamy Pereza, Strolla, Stroll, Perez i Alonso tutaj walczą o P4 w generalce. Potem jest Sainz, Leclerc, Ferrari, tak 7-8 stabilnie. Guan Yu Zhou wskakuje na dziewiątą lokatę. Zobaczcie, jaki tam jest ścisk. Zhou, Schumacher, Bottas, Vettel, Magnussen, Ricciardo teraz dojechał trzeci, ale jest dopiero 15. Mercedesy, dramat. I Lando Norris i Pierre Gasly, oni mają najciężej w tych mistrzostwach. Zawsze ciężko im punkty zdobyć. Konstruktorka Williams na pierwszym miejscu, no dublecik, 32 punktów przewagi nad Red Bullem. Aston Martin na trzecim miejscu przeskoczył Ferrari, potem Alpinka, Alfa Romeo, też tam jest taki w miarę ścisk i nie wiadomo, kto tak naprawdę na którym miejscu tam z tyłu tabeli skończy. Mercedes jest ostatni, także naprawdę, no ciekawe mistrzostwa. Nie wiem, jaki jest następny wyścig, prawdopodobnie Kanada, więc dzięki wielkie za oglądanie i widzimy się w następnym filmiku. Cześć!